Rozczytany to seria filmików na moim kanale, w którym chcę Wam proponować różne teksty kultury, różne fajne rzeczy, na których warto się zatrzymywać. Jestem teraz tutaj trochę na górze, na strychu bibliotece szkolnej, tak sobie pomyślałem, że to może być dobre miejsce do nagrania właśnie pierwszego odcinka. Dzisiaj chciałbym Wam polecić taką książkę, która może nie należy do jakiejś wielkiej literatury pięknej i która nie wymaga od nas, czytelników, wielkiego być może wysiłku intelektualnego, natomiast zawiera w sobie kilka takich bardzo ważnych rzeczy i kilka, kilka mądrości, które ja gdzieś wyłuskałem z niej i z Wami chcę się dzisiaj nimi podzielić. Ta książka to Elitarne pieniądze. O czym opowiada? Konstancin, Warszawa. Widzimy ludzi tak zwanych old money, czyli ludzi bogatych, którzy no, przez pokolenia prowadzą konkretną firmę, no i po prostu są strasznie, strasznie, strasznie bogaci. Nie wiem, czy kiedyś mieliście takie myślenie albo takie, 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 takie historie, gdzie, nie wiem, idziemy gdzieś ulicą i widzimy nagle jakiś piękny dom, no i tak czasami sobie myśli człowiek, no skąd ci ludzie mieli tyle pieniędzy, tak, albo kto tam mieszka, jak tam wygląda życie, z jednej strony, tak, albo no z drugiej strony czasami może tak myślimy sobie, gdybyśmy wygrali milion albo ileś tam pieniędzy, co byśmy z tymi pieniędzmi zrobili i wydawać by się mogło, że wtedy wszystko byłoby już idealne. To jest zawsze ten spór taki, czy pieniądze są najważniejsze, czy nie są najważniejsze, czy one tylko kształtują nasze życie i trzeba robić wszystko, by mieć jak najwięcej, czy jednak jest coś więcej niż pieniądze. No cały czas toczą się te spory. Ale o czym opowiada ta książka? No opowiada o momencie, kiedy taka właśnie bogata rodzina, i to bogactwo, wiecie, nie jest takim dorobkiem, tylko że ono trwa z pokolenia na pokolenie i ono przejawia się w kulturze, w sposobie bycia, w słownictwie, w naczyniach, w sztućcach. Mają także swojego kamerdynera, który no, spaja poszczególne elementy fabuły, akcji tej książki. No i taka rodzina nagle przeżywa kryzys, mianowicie firma bankrutuje, rozpoczyna się ta książka od telefonu mamy do syna Janka, który studiuje na bardzo renomowanej uczelni, no i musi wracać do Polski. No i nagle zaczyna świat się walić. Muszą sprzedać swoją posiadłość na Juracie. Ten młody człowiek musi skończyć studia, ma też siostrę, która jest świetną kucharką, no i zaczynają sobie jakoś radzić. Całe ich życie było wypełnione wysokimi standardami, pieniędzmi. Nie chcę mówić, że posiadanie pieniędzy jest czymś złym, bo to jest super, że się ma, że się je ma i że Pan Bóg błogosławi w ten sposób, ale ich życie jakby te pieniądze i taki komfort, no, wyręczało ze wszystkiego. Teraz nagle patrzą na swoje ręce, patrzą na swoje umiejętności, no i zaczyna, muszą zacząć sami, sami zarabiać. Janek, główny bohater, taki załamany, krąży po Warszawie, Nad ranem zatrzymuje się w barze, pije tam kieliszek wódki, no i spotyka tam pewnego mężczyznę, który proponuje mu no, pewną szansę na wzbogacenie się. Mianowicie, no niby zna się trochę Janek na architekturze, poznaje go z jego siostrą, no i postanawiają projektować mieszkania, wnętrza nie takim bogatym jak on, old money, ale new money, czyli ludziom nowo, nowobogackim. No, ta historia pokazuje nam kilka rzeczy. Jedna to taka, że jeżeli masz pieniądze, to nie inwestuj także w rozwój różnych innych umiejętności, kompetencji. Nie, nie wykorzystuj ich tylko po to, żeby <clears throat> po prostu wyręczać, wyręczać, żeby one miały cię wyręczać ze wszystkiego, tak? Ale jeżeli masz pieniądze, no to dobrze, dobrze, że je masz, ale żyj, tak? Żyj, przeżywaj życie, wymagaj od siebie, konfrontuj, szukaj, tak? Zastanawiaj się, a nie tylko konsumuj, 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 konsumuj. To jedno. To też ta książka pokazuje nam, myślę, że to nasze życie jest takie bardzo, bardzo ulotne, no i rzeczywiście, że wszystko w danym momencie, w danym momencie może się, może się zmienić. I co wtedy? Myślę, że też zdrową y, taką zasadą życia jest pewien taki dystans, ostrożność, szacunek, wdzięczność za to, co mamy, ale też no, umiejętność takiej wolności w korzystaniu z tego, co mamy. Posiadam, owszem, mam, dobrze, ale też, no, co by było, gdybym tego nie miał, tak? I czasami nawet tworzenie takich sytuacji, że żyję z czymś, tak, owszem, mam do czegoś dostęp, ale co by było wtedy, gdyby, gdybym tego, gdybym tego nie miał, tak? Czasami nawet słyszałem takie opinie, że dzisiaj jesteśmy tak mobilni i tak uzależnieni od tych różnych urządzeń, że gdyby wybuchła wojna, to problemem nie byłoby to, że nie wiem, nie mielibyśmy nieraz może co jeść, albo że byłyby ograniczone nasze swobody, tylko że właśnie to, że nie mielibyśmy tej rodzaju komunikacji i na tym polegałaby, polegałaby nasza, nasza słabość. Elitarne pieniądze, polecam tę książkę. Jak smakują elitarne pieniądze? No różnie, słodko, gorzko. Warto tę książkę przeczytać, bo ona może właśnie nas wiele takich rzeczy nauczyć i pokazać, jak w życiu uzyskiwać siłę, wolność i takie kluczowe umiejętności. Elitarne pieniądze, do tej książki, do lektury tej książki Was serdecznie zapraszam. Do zobaczenia w następnym rozczytanym. Pa!